Dzień dobry. Dzisiaj przyjrzyjmy się powiedzeniu: punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Przywołam tu takie słowo, pojęcie zasiedzenie. Oczywiście nie będę mówić o wszystkich znaczeniach, ale o tych, które są istotne. Zasiedzenie na przykład w programach, które mamy w sobie często z dzieciństwa i niczego nie zmieniamy, bywa przez lata, choć bardzo chcemy. Chcemy coś osiągnąć, zrealizować siebie, to co z nas woła, a korzystamy z tego, co w nas zasiedziane. Nie mamy po prostu świadomości, że można inaczej, aż coś nas głęboko poruszy. Jak zmienić punkt siedzenia? Spróbuj jedną z tysięcy metod. To bardzo proste. Usiądź na krześle, mając przed sobą drugie krzesło i pomyśl o sobie, o swoim nastroju w tym momencie. Poczuj siebie, jak się czujesz teraz. A potem przejdź na drugie krzesło i spójrz na tę osobę, która tam siedzi, jej energia. I przez moment pomyśl, jakby to było, gdyby. I odwróć się nieco do innej przestrzeni, gdzie masz nowy widok. I to jest o tym. Spróbuj, a poczujesz. Dziękuję bardzo za uwagę. To na dzisiaj.